Cześć dziewczynki, mamy szóstą trzydzieści. Ja na ósmą mam wizytę u lekarza w przychodni i na ósmą Fifi ma, przepraszam, do szkoły, więc będę go wieść, a potem właśnie pojadę do przychodni i właśnie wypełniam wnioski na ważne dla mnie rzeczy i powiem Wam, że emocjonalnie znowu jest źle. Mm. Mąż właśnie poszedł do pracy. Wyszedł właśnie z domu. A ja zaraz będę budzić Filipka. Siódma trzydzieści, jesteśmy już spóźnieni. Filip dopiero w toalecie, co prawda ubrany, ale się spóźnimy. A jeszcze śniadanie trzeba naszykować, spakować, wodę wypić. A jeszcze muszę wziąć dokumenty do lekarza. No i denko.
Mm. Uwielbiam za ten zapach i za nawilżenie ten, ten kremik. Chowam kremiki i sera. Biorę dokumenty. Zobaczcie, jak się świetnie trzymają te loki, nie? Po prostu jestem zachwycona tymi skarpetami. Będę sobie kręcić na skarpety. No bo zobaczcie, cały czas fryzura, nie? Zrobione. Mega. Wróciłam do domku, jest godzina przed dziewiątą i na, o ósmej wrzuciłam Wam kalendarz D I Y i wiecie co, dostałam już komentarz od pewnej pani: Boże kobieto, co ty masz na głowie? Ale ja naprawdę nie rozumiem, o co tej pani chodzi. Włosy. Nie podobają się, czy jak? Mają prawo się, nie wszystkim muszą się podobać, wiadomo. E, pozdrawiam panią. Byłam w Lidlu, kupiłam sześć bułek. E, worki na śmieci, bo się skończyły. Rukole i rzodkiewkę. Mam ochotę zrobić McMuffiny, ale czy zrobię, to się okaże, bo dużo emocji kosztowała mnie ta wizyta u lekarza, powiem Wam. Mm. To mam skierowanie na rehabilitację. To miałam w samochodzie.
Umówiłam się do pani doktor jeszcze na za tydzień w sprawie jeszcze jednego wniosku, ale to sobie muszę na spokojnie um, osegregować dokumentację medyczną. Ja mam dzisiaj, słuchajcie, bluzę od Megi z butiku oczywiście, od Martusi. Czekajcie, tylko Was ustawię. To jest taka piękna biała bluza i leginsy czarne, te prążkowane, które pokazywałam Wam wczoraj chyba bodajże. Bardzo fajne. Polecam. Leginsy sztos. No, o bluzie Megi tu też nie trzeba za dużo mówić. Co się dzieje z tym statywem? Zamówiłam sobie na Temu chyba dwa jakieś, mam nadzieję, że niedługo mi dojdą. Wstawiam wodę na herbatę. Tak jak mówiłam, nie czuję się najlepiej. Psychicznie nie czuję się najlepiej. Dużo emocji kosztuje mnie to zdrowie. Słuchajcie, tak, to dobrze powiedziane jest. To zdrowie kosztuje mnie bardzo dużo emocji. Mm. Jak sobie pomyślę, właśnie ostatnio rozmawiałam z mężem, że patrząc na ten vlogmas w tamtym roku, e, ile miałam energii, to ten vlogmas w tym roku tak wyglądać nie będzie. No niestety, dlatego ja muszę nagrywać z opóźnieniem. Nie mogę Wam nagrywać na bieżąco. Ja i tak mam chyba tylko dwa dni poślizgu, więc jak na mnie to jest dużo, bo do tej pory sobie tak robiłam około dziesięć dni tego opóźnienia miałam. Dlatego, że nagrywam wtedy, kiedy czuję chęć, oczywiście, potrzebę i kiedy mam siłę fizyczną i psychiczną. No, także ten vlogmas nie będzie tak entuzjastyczny jak w tamtym roku. E, odebrałam paczkę, słuchajcie, z paczkomatu, która powinna przyjść w poprzedni czwartek. Dzisiaj mamy środę. Ale był jakiś błąd w systemie, coś tam, coś tam i ta paczka została dopiero wczoraj. Mm, Wczoraj yy, ogłoszona jako, jako do odbioru. Zależało mi głównie na takich kalendarzach adwentowych. To były takie karty, mm, kalendarz adwentowy za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja tego typu karty właśnie zamówiłam moim bliskim dzieciaczkom. I na przykład pierwszego grudnia napisz list do Świętego Mikołaja. drugiego grudnia do świąt zadanie adwentowe. Zrób piękny łańcuch na choinkę w świątecznych kolorach. Porozmawiaj z dziadkami. Pomóż mamie i tacie w pracach domowych. Naucz się wierszyka dla Świętego Mikołaja. Poszukaj prezentu od Świętego Mikołaja. Szósty. Naucz się mówić wesołych świąt w trzech obcych językach. Narysuj portret całej rodziny. Powiedz coś miłego trzem osobom. Bardzo fajne karty. Przejrzyj zabawki i odłóż te, którymi się już nie bawisz. Pomóż domownikom w świątecznych porządkach. Pozmywaj naczynia po posiłku. Zrób dekorację na stół wigilijny. Udekoruj pomarańcze goździkami, niech pięknie pachną. Dowiedz się, jak dzieci w innych krajach świętują Boże Narodzenie. Bardzo fajne karty, bardzo fajny pomysł na kalendarz adwentowy, na budżetowy kalendarz adwentowy, bo właśnie no, ja w tym roku tak obstawiałam, że chciałabym właśnie zrobić budżetowy kalendarz, dlatego te karty zamówiłam. Ja zamówiłam te karty u mojego ukochanego e, sprzedawcy, e, gdzie zawsze zamawiam tanio kosmetyki. I przy okazji właśnie zamówiłam sobie dwie oliwki, bo mi się skończyły do ciała, za siedem złotych sztuka. Nie dostaniecie taniej oliwki na rynku, nawet w promocji w Biedronce czy w Lidlu wychodzą taniej, e, drożej. Tutaj macie dwieście mililitrów za niespełna sześć złotych. I zamówiłam jeszcze na prezent dla mojej przyjaciółki paletkę do konturowania z Douglasa. Ja wiem, że ona już tą paletkę miała, była bardzo zadowolona. I mają na wykończeniu. Chciałam otworzyć. Dobra, nie będę otwierać. Tak to wygląda. Ta paletka u tego sprzedawcy to jest konkretna paleta. Konkretna. Tu jest tak konkretny plastik, porządne lustro i ta paleta kosztuje piętnaście złotych, słuchajcie, u tego sprzedawcy, także nie mam pytań. No i zastanawiam się, co teraz zrobić z tymi kalendarzami adwentowymi. Zostawiłabym je na przyszły rok, ale czy ja o nich nie zapomnę?
Jeden na pewno dorzucę dzieciom e, przyjaciółki. To na pewno. Filipek ma już trzy. Ma czekoladki, herbaty i ten D I Y, który zrobiłam, um, zrobiłam wczoraj. Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić, szczerze powiedziawszy. A póki co zrobię herbatę. Coś mi głowa zaczyna boleć. Herbatka. Zmywarka do rozpakowania. Filipek dzisiaj miał na ósmą. E, zajęcia ma do trzynastej trzydzieści, a potem ma rehabilitację. Więc chyba dzisiaj wróci autobusem. Wczoraj ten sprawdzian z historii zaległy, jak na to, jak nie chodził do szkoły. Poszedł mu bardzo dobrze, dostał czwórkę. Dzisiaj będzie pisał zaległą kartkówkę z techniki. Jutro idą do kina, więc nie mają lekcji. <coughs> Także fajnie. A na piątek będzie musiał też coś, czegoś się nauczyć. Coś pomyślimy, na które zajęcia, żeby coś właśnie nadrobił. Albo angielski. Jeszcze ma angielski zaległy, przyrodę. Angielski i przyrodę. I matematykę jeszcze. No dobra, zobaczymy. Póki co siadam, odpalam sobie świąteczny film, bo ja ostatnio jestem w klimacie właśnie oglądania świątecznych filmów. I wczoraj właśnie sprzątając na górze chciałam sobie włączyć playlistę świąteczną właśnie na projektorze, no ale coś nie mogłam się połączyć z internetem. To nawet było widać na filmiku, że próbuję, a tam no niestety. Ale chwilkę muszę odsapnąć, odpocząć, yy, poukładać sobie w głowie ten dzień, bo mocno mnie przytłoczyła ta wizyta dzisiaj u pani doktor. Więc siadam, a potem zobaczymy.
Taki wesoły pierniczek.
Wesoły pierniczek. Otwieramy. Dzisiaj jaki dzień mamy? Czwarty. Czwarty grudzień. Herbatka też już wstawiona.
Tak.
Dobrze.
Sanie.
Pokaż. Mmm, smacznie wyglądają.
Mam.
Om, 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 om.
Pyszne.
No to teraz największy.
I widzicie, ja nie mam kalendarza, ale otwieranie kalendarza będzie. Będzie codziennie, prawda?
Mhm.
Będziemy nagrywać otwieranie kalendarza Filipka. Co to jest?
Zamykam oczy. <gasps> Ura!
<laughs>
O, kocham cię.
Ojejku, ja ciebie też.
Mm.
O, ty marzyłaś, co?
Tak.
O rybce, ja wiem. <laughs>
Trzeba jej dać baterii. Zobaczę, jak to ona zmienia kolor.
Mm.
Rybka w wodzie.
Dla tej radości warto żyć. A ja znowu nie mam mocy, słuchajcie, zasypiam na stojąco. Nie wiem, co się dzieje. Układ nerwowy chyba znowu szaleje.
A jutro będzie taka.
Tak mi się wydaje. Mm. E, chcę poskładać pranie e, i się kładę. Trudno. No, wiedziałam, że tak będzie. Wczoraj godzinny vlog, a dzisiaj tak naprawdę nic wam nie nagrałam, bo cały dzień przeleżałam. Nie mam siły. Chce mi się spać. Przespałam pół dnia. Jestem taka, wiecie, w próżni jakaś zawieszona. Piękny, zobaczcie, słonik. Dostałam go od Asi. Asia robi rękodzieła do butiku dla Martusi i te wszystkie kwiatki, które ja mam właśnie, pochodzą z rąk Asi i Asiunia zrobiła dla mnie takiego pięknego słonia na szczęście. O, on tu będzie ze mną mieszkał. No.
Także nie wiem, ile ten vlog będzie miał. Z dziesięć minut od Vlogmas. Nie zrobiłam dzisiaj totalnie nic. Mąż wrócił z pracy i odgrzał słoiki. On zjadł bigos, a Filipek zupę pomidorową. Ja właśnie sobie przyniosłam jabłko. Jabłko. Nie mam siły nawet trzymać telefonu. Nie mam siły nawet iść się kąpać, więc póki co przebrałam się w piżamę. I chce mi się płakać. I chce mi się tylko po prostu płakać. I nic się nie stało. Absolutnie nic się nie stało, a jednak żałuję, że nie mam tyle energii i tyle w sobie chęci do życia, jakby w vlogach rok temu. No ale niestety, życie nie jest bajka. Nie będę tu rozprawiać, bo nie ma nad czym. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dajcie znać, czy wszystko dobrze. Trzymajcie się. Nie będę przedłużać. Life is brutal. Do następnego. Do jutra.